Ale pachnie. Bardzo się już nie mogę doczekać jedzenia. Ale chyba kogoś brakuje. Marvin jest na górze, tak? Powinien zejść punktualnie na dół. Marvin, słyszysz mnie? Zejdź proszę na dół, jedzenie już gotowe. He? Dobrze słyszałem, ktoś mnie woła? Słyszałam swoje imię. To pewnie tata mnie woła, bo jedzenie zaraz będzie gotowe. No dobra, no to idę na dół. Ciekawe, co dzisiaj będzie do jedzenia. Hej, już jestem. Szybko zszedłem na dół, żeby się nie spóźnić. Co słychać? Jest już jedzenie? Dokładnie, Marvin, zgadłeś. Zaraz będzie. Więc chyba możemy już usiąść do stołu. No, wygląda to pysznie. No to chyba możemy zaczynać. Smacznego. Och, w końcu byłem już bardzo głodny. Smacznego, tato. O, ale pyszno. Mięso jak zwykle jest bardzo dobre. No, też tak uważam, bardzo je lubię, ale wydaje mi się, chyba już więcej nie zmieszczę, jestem pełny. Ja tak samo. To może chodźmy do salonu i pooglądajmy telewizję, kochanie. Chodźmy. Och, dobrze, dobrze sobie usiąść. Brzuch zaraz mi pęknie. Mama i tata oglądają teraz telewizję, a ja co mam robić? W ogóle nie mam ochoty na oglądanie telewizji. Ale wiem, mam świetny pomysł. Wezmę to kakao, pójdę do Lili i spróbuję ją przekonać, żeby wypiła je całe. Może jej się uda. Byłoby super. A jak już więcej nie będzie mogła, to po prostu będę trzymał jej to opakowanie do góry nogami. Nie da rady się obronić. Hej, Lili, Lili, śpisz? Nie? Patrz, co ja tu mam. Wiesz, co to jest? Kakao? Tak, dokładnie, Lili. I na pewno masz na nie ochotę, prawda? Chcesz łyka? Tak, kakao, kakao, kakao. Kocham kakao, chcę pić, pić, pić. Dobrze, Lili, no to trzymaj. Albo wiesz co, ja ci je potrzymam. Złapię od góry i będę cię karmił. Ja już nie mogę więcej, Marvin. No co ty, na pewno możesz, jeszcze trochę. Może nawet uda ci się wypić całe opakowanie. No dawaj, dalej, dalej, pij. Och, Lili, brawo! Wypiłaś cały karton, nie spodziewałem się, że ci się uda. Szacun mała. Dobrze, no to skoro kakao już nie ma, to ja pójdę do siebie. Ale to było śmieszne. Była taka chwila, że myślałam, że już więcej nie da rady, ale lałem jej dalej do buzi i musiała połykać. O, teraz bardzo, bardzo źle się czuję i boli mnie brzuch i chyba zwymiotuję.
Wow! O nie, jestem cała w wymiocinach. Fuj, to okropne, obrzydliwe. Wszystko się klei i śmierdzi i to wszystko przez to kakao. Kochanie, wiesz co? Lili już długo jest sama. Może sprawdzę, co u niej. Jest jeszcze za mała, żeby sama potrafiła sobie dać radę. O, to nie wygląda dobrze. Kołderka Lili jest jakaś pomarańczowa. Czy to są wymiociny? Muszę się przyjrzeć. O nie, to naprawdę wymiociny. Lili, jak to się stało? To obrzydliwe. I twoja buzia, i w ogóle cała jesteś w tych żygach. Fuj. Oj, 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 ojejku. No ale cóż, mimo że jest to strasznie obrzydliwe, ktoś musi to wyczyścić. Przecież ty nic nie widzisz. Te wymiociny są wszędzie, nawet na twojej twarzy. Chodź, Lili, pomogę ci. Tutaj cię przesunę i... O, trochę przetrzę ci buzię. Buzię masz już czystą. Jeszcze umyję kołyskę. Okej, teraz chyba wszystko jest czyste. Dziękuję, tato. Ja po prostu wypiłam za dużo kakao i miałam całkiem pełny brzuch i po prostu zwymiotowałam. O nie, naprawdę wypiłaś za dużo kakao? O, to niedobrze. Ale miejmy nadzieję, że teraz już wszystko będzie dobrze i że zaraz poczujesz się lepiej. Kochani, na dzisiaj to już niestety wszystko. Jeśli filmik Wam się podobał, kliknijcie kciuka w górę. Pamiętajcie, że możecie za darmo subskrybować nasz kanał i już nigdy nie przegapić żadnych naszych przygód. Nie zapomnijcie opowiedzieć o nas swoim przyjaciołom. Do zobaczenia następnym razem. Pa!